2 września w nocy wyruszyliśmy ponownie w stronę kanału. Przedarliśmy się aż na drugą stronę Miodowej i spokojnie czekaliśmy w kolejce. Uwagę naszą zwróciła ogromna ilość ludzi obłąkanych, którzy zupełnie nie zdawali sobie sprawy z sytuacji. Zostali oni wypuszczeni przez powstańców z pobliskiego szpitala Bożego Jana. Przyglądali się nam, śmiejąc się, tańcząc i płatając różne figle. Przypomniało to mi taką jedną starszą kobietę, która ubrana w firankę i jakąś długą suknię tańczyła i śpiewała nad trupem Niemca spoczywającym na ziemi w pobliżu wytwórni. Cały czas była w polu obstrzału z cytadeli, ale nie padł ani jeden strzał, ponieważ Niemcy mieli zabobonny strach przed tymi ludźmi. Byliśmy już niedaleko włazu.
Przyłączyliśmy się do plutonu ciężkich karabinów maszynowych. W pewnej chwili poczułam coś gorącego na lewej nodze. Pomacałam się w tym miejscu i w świetle łuny pożarów zobaczyłam na palcach krew. Tego jeszcze brakowało. Na ostatek zostałam ranna. Nie było możliwości zrobienia opatrunku, zwłaszcza że rana była niegroźna. Postanowiłam więc poczekać z tym na stosowniejszą chwilę. Ale odłamek z rannego kolana Wład wyjął mi zębami. W naszym szeregu zrobił się jakiś ruch. Początkowo nie mogliśmy zorientować się, o co chodzi. Dopiero po dłuższej chwili podszedł do nas major Róg i bez skrupułów wyrzucił z szeregu wszystkich, którzy nie mieli munduru. Było ich wielu, ponieważ w międzyczasie raz po raz przyłączał się jakiś cywil. Mnie z kolejki wyrzucił także, chociaż miałam mundur, opaskę AK i drugą z czerwonym krzyżem. Ale miałam także chusteczkę na głowie, która to rzuciła się majorowi w oczy. Nie było tłumaczenia, zwłaszcza że był kompletnie pijany. Kazano nam, tym odrzuconym, wejść do jakiejś bramy i tam czekaliśmy do rana. Około godziny 6 zaczęło się straszne bombardowanie, w czasie którego przekopami dostałam się do jakiegoś wypalonego domu przy Podwalu, w pobliżu Długiej. Tu stanęłam na środku podwórka, nie wiedząc, co ze sobą począć. Zostałam sama, odcięta od swoich, którzy może akurat są w centrum bombardowania. Tam jest Wład i wszyscy ci, z którymi brałam udział w akcjach. Lęk o nich zupełnie mnie sparaliżował, zwłaszcza że ktoś głośno opowiadał o strasznej masakrze przy samym wejściu do kanału. Wpadłam w takie odrętwienie, że nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Zobaczyłam jakieś zawiniątko przykryte gazetami. Chciałam na tym usiąść, ale ulatniający się zapach wyjaśnił mi, że rozkładające się ciało, a może zaledwie część. Usłyszałam nad sobą znajomy głos. Dzień dobry pani. Podniosłam wzrok. Był to pan Stanisław Gałązka, właściciel zakładu fotograficznego, w którym w czasie okupacji pracowałam. Szedł ze swym szwagrem, mimo strasznego bombardowania w stronę kanałów. Ale nie miałam siły iść z nimi. Zostałam więc na miejscu.
Gdzieś za sobą usłyszałam, jak spod ziemi urągania: idiotka, bombardowanie, a ona stoi, samoloty na nas sprowadzi, za kołnierz ją i do piwnicy. Nie wiedziałam, że to pod moim adresem. Dopiero kiedy podszedł jakiś mężczyzna, wziął mnie pod rękę i prowadził w stronę piwnicy, zrozumiałam, o co chodzi. Gruz uginał się pod moimi stopami niczym torf. Pod nim leżało tyle ludzkich ciał. Szłam jak lunatyczka, nie zwracając nawet uwagi na krwawiącą nogę. W piwnicy, do której mnie wprowadzono, było już gęsto od cywili. Gdy przy blasku świec zobaczono mój mundur, zrobiło się okropne poruszenie, że Niemcy mogą za chwilę tu przyjść i gotowi nas wszystkich wymordować, gdy mnie zobaczą. Bezwiednie dałam się przebrać w jakąś spódnicę i zdjąć kurtkę, pod którą miałam sweter. Usiadłam na ławce obok dwojga młodych ludzi. Jak się okazało, było to młode małżeństwo. I słuchałam odgłosów bombardowania. Bomby spadały bardzo blisko. Ludzie modlili się i kłócili. Czasu, jaki tam przesiedziałam, odrętwiała i bezmyślna, nie umiałabym określić. Na ręce miałam złoty zegarek. Prezent imieninowy od Włada, który od chwili przysypania nas na barykadzie przy Zakroczymskiej przestał chodzić. Zresztą nie przyszło mi do głowy, aby zainteresować się, która godzina. Raptem straszny krzyk przeszył naszą piwnicę. Niemcy na podwórku! Niektórzy zaczęli uciekać, inni miotali się w popłochu. W tę i z powrotem. Jeszcze inni spokojnie czekali na dalszy los. Ja byłam między tymi ostatnimi. Istotnie w chwilę później doszedł do nas drugi krzyk.
Alles raus!
Tak, to już koniec. Tak wygląda moja ostatnia chwila, myślałam. Zdecydowałam się na pozostanie w tej piwnicy i było mi obojętne, co się ze mną stanie. Wszyscy już wyszli. Pozostali tylko ci młodzi i ja. Weszło trzech Niemców z okrzykiem, ale żadne z nich nie drgnęło, mimo wycelowanych w naszą stronę bergmanów.
Raus!
Jeden z nich, widząc, że nie reagujemy, zapytał.
Kaput?
Inny podszedł i poruszył mnie za ramię. Spojrzałam wyzywająco i strząsnęłam jego rękę. W międzyczasie tamci dwaj odeszli, a pozostały przemówił do nas po polsku.
Lepiej stąd idzie, bo zaraz wrzucą tu granat i podpalą.
Niech rzucają i podpalają. Ja stąd nigdzie nie pójdę. Ci młodzi powiedzieli to samo.
Nie można tak. Jesteście młodzi, życie przed wami, a ja wam rzeczę, że nic wam już nie grozi. Wycierpieliście się dosyć, a teraz będzie już wszystko dobrze.
W tym momencie wytarł chustką oczy. Bez słowa wszyscy troje pożegnaliśmy się wzrokiem. Wstaliśmy i poszliśmy za nim w stronę schodów.